Nazywam się Klara i tej nocy, kiedy moje ciało traciło życie w zapomnianej sali operacyjnej na oddziale ratunkowym, moi rodzice wznosili toast francuskim szampanem, uśmiechając się do mojej siostry, świętując jej nagrodę Młoda Przedsiębiorczyni Roku, podczas gdy mnie szybko wywożono zimnym korytarzem oświetlonym jarzeniówkami, bez powietrza w płucach i z ciemniejącym wzrokiem. I pomyśleć, że do tego dnia byłam podstawą wszystkiego, córką zawsze gotową do pomocy, która mówiła tak o trzeciej nad ranem, kiedy mama płakała nad kolejnym nieudanym pomysłem taty, lub kiedy Luna, moja młodsza siostra, po raz dziesiąty zapomniała zapłacić jakiś niezbędny rachunek i błagała mnie, żebym wszystko załatwiła jednym kliknięciem w aplikacji bankowej, albo kiedy rozbiła samochód i powiedziała: tylko ty potrafisz sobie z tym poradzić. A ja porzucałam pracę, zdrowie, sen i wszystko, co należało do mnie, aby wesprzeć tę rodzinę, która w dni bez kryzysu ledwo mnie pamiętała. Więc tego dnia, kiedy mój żołądek wydawał się być przebity od środka, moja asystentka Marina weszła do pokoju i powiedziała ostrożnym głosem: Musisz jechać do szpitala, Klara. To nie jest coś, co minie po wypiciu herbaty z Boldo. A mimo to poprosiłam o dziesięć minut więcej, przywiązana do ostatniej prezentacji, która mogła uratować firmę mojego taty przed całkowitą upadłością. A kiedy w końcu dotarłam do szpitala, po tym jak prawie upadłam na chodnik wychodząc z taksówki, pamiętam tylko pośpieszny głos lekarza mówiącego: poważny krwotok wewnętrzny, prawdopodobnie pęknięty torbiel, zanim nosze przeszły przez podwójne drzwi, a ja próbowałam zadzwonić do mamy, ale trafiłam na pocztę głosową. Cześć, to ja. Jadę na operację, zabierają mnie teraz, coś poważnego. Ból sprawił, że upuściłam telefon, ale spróbowałam zadzwonić do taty bez odpowiedzi, więc Luna odebrała po czwartym sygnale. Klara, teraz nie mogę. Catering pomylił kanapki, a ceremonia za chwilę. Wiesz, jak ważny jest dla mnie ten wieczór. Odpowiedziałam, że jestem w karetce, że coś może być pęknięte, ale ona westchnęła z rozczarowaniem i powiedziała: akurat dzisiaj? Naprawdę? Zawsze wybierasz najgorszy moment. I zanim zdążyłam powiedzieć cokolwiek więcej, ktoś wyrwał mi telefon z ręki i wszystko stało się czarne. Obudziłam się kilka godzin później z przewodami w ramieniu, piszczącymi maszynami i pielęgniarką o imieniu Renata, która powiedziała: witaj z powrotem, strasznie nas wystraszyłaś. A kiedy zapytałem o rodzinę, zawahała się, zanim odpowiedziała: zadzwoniliśmy do wszystkich kontaktów alarmowych, zostawiliśmy wiadomości, ale nikt się nie zgłosił.
Spojrzałem na telefon leżący obok mnie. Żadnych połączeń, żadnych wiadomości. Tylko jedno powiadomienie. Luna oznaczyła mnie w poście. Zdjęcie, na którym uśmiechała się obok naszych rodziców podczas ceremonii wręczenia nagród. Wszyscy wyglądali nieskazitelnie w strojach galowych z podpisem „Nie byłabym niczym bez wsparcia mojej rodziny”, opublikowanym dokładnie o godzinie mojej operacji. Niedługo potem przyszedł lekarz, doktor Alenkar, z kartą pacjenta i napiętą twarzą. Klara, były komplikacje. Twoje serce zatrzymało się na siedemdziesiąt dziewięć sekund. Podczas gdy on nadal wyjaśniał szczegóły techniczne, czułam tylko pustkę w duszy. Nie z powodu śmierci klinicznej, ale z powodu świadomości, że podczas gdy ja balansowałam na granicy życia i śmierci, moja rodzina wznosiła toast. Pozowała do zdjęć, uśmiechając się, jakby nic się nie stało. A kiedy Renata wróciła z lekami przeciwbólowymi, poinformowała, że Luna oddzwoniła i zapytała, czy mogę przelać pieniądze na pokrycie kosztów koktajlu po imprezie, a ja zapytałam, czy zapytała, czy żyje? Ja Renata tylko spuściła wzrok i powiedziała, nie, nie zapytała o to. I tam, wciąż dochodząc do siebie, podjęłam najtrudniejszą decyzję w moim życiu. To był ostatni raz, kiedy pozwoliłam, aby cokolwiek mi odebrali, czy to krew, pieniądze, czy energię. Zaczęłam od usunięcia kontaktów z telefonu. Potem wysłałam e-maile do działu kadr z prośbą o zmianę kontaktów alarmowych. Usunęłam nazwiska moich rodziców i Luny, a wpisałam tylko nazwisko Mariny, mojej asystentki, która trzymała mnie za rękę, kiedy się obudziłem. Potem już w domu, kiedy jeszcze dochodziłem do siebie, otrzymałem lawinę wiadomości z prośbą o pomoc. Luna pisała, że fotograf z imprezy domaga się natychmiastowej zapłaty, tata prosił, żebym przejrzał dokumenty podatkowe, mama wysyłała desperackie wiadomości głosowe, ponieważ wierzyciel groził zablokowaniem majątku. Ale ja po prostu je usuwałem, jedna po drugiej, te wiadomości, które były udawane troską, ale zawierały tylko te same wymagania co zawsze. Żebym to rozwiązał, żebym utrzymał rodzinę, żebym to naprawił, jakby to było moim życiowym obowiązkiem. A kiedy Luna pojawiła się w drzwiach mojego mieszkania, mówiąc, że ta musi porozmawiać, przywitałem ją w milczeniu. Wysłuchałem jej opowieści o odwołanych występach, długach, groźbach prawnych, a na koniec powiedziałem tylko: nie zadzwoniłaś do mnie, kiedy walczyłem o życie. A ona odparła: wiesz, jaka jest mama, kiedy dzieje się coś ważnego, potrzebowała mnie. A ja odpowiedziałem: a ja?
Ale pytanie pozostało w powietrzu, jakby nie miało sensu. Zaczęłam śledzić stare transakcje bankowe i odkryłam nieuprawnione wypłaty z mojego funduszu uniwersyteckiego, nadużycia popełnione przez moich rodziców, aby pokryć swoje ekstrawagancje, podróże, złe inwestycje. Odkryłam również sfałszowane dokumenty, w tym upoważnienie podpisane elektronicznie przeze mnie, kiedy byłam nieprzytomna, przekazujące pełnomocnictwo medyczne Lunie. Dzięki temu mogli kontynuować ceremonię, podczas gdy moje brzucho było otwarte, wszystko zrobione z zimną kalkulacją. A gdy moja prawniczka zbierała dowody, zdałam sobie sprawę, że to nie była tylko emocjonalna zaniedbanie, ale celowe wykorzystywanie emocjonalne i finansowe, lata wysysania pod maską rodzinnej miłości. A potem zaczęli próbować mnie dosięgnąć wszelkimi środkami. Wspólni znajomi pisali do mnie, mówiąc, że muszę wybaczyć. Dalecy krewni pytali, czy naprawdę warto tak drastycznie się odciąć. A mama pojawiała się w mojej recepcji, mówiąc, że chce tylko porozmawiać. A tata wysyłał kwiaty z kartkami, na których napisał, że rodzina to wszystko, co mamy. Ale kiedy zadzwonił szpital z informacją, że mój ojciec miał lekki udar mózgu, a ja nadal figurowałam jako osoba odpowiedzialna medycznie z powodu fałszywych dokumentów, poleciłam mojej prawniczce złożyć formalne zawiadomienie o fałszerstwie i poinformowałam szpital, że zgodnie z prawem nie reprezentuję już nikogo. Odłożyłam słuchawkę bez wyrzutów sumienia i pojechałam prosto na lotnisko z Mariną. Lecąc do Tajlandii, gdzie wynajęliśmy bungalow z widokiem na morze i tam wśród fal i nieba, które wydawało się szersze niż jakiekolwiek inne, jakie kiedykolwiek widziałam, po raz pierwszy poczułam, jak moje płuca oddychają bez ciężaru, aż dotarła do mnie wiadomość głosowa od mojej matki. Tracimy wszystko. Twoja siostra jest na skraju załamania. Twój ojciec nie może nawet mówić, wszystko przez ciebie. Ale usłyszałam to bez dawnego ucisku, tylko z niepokojącym spokojem, jak ktoś, kto obserwuje odległą burzę, wiedząc, że jest bezpieczny. Na lądzie, a kiedy Jordan, były narzeczony Luny, skontaktował się z nami, przynosząc stare nagrania. Jedno z nich, audio z moją mamą mówiącą, że moja ciąża nie była pożądana, że to było tylko dla zachowania pozorów. Nie płakałam, nie krzyczałam, tylko zrozumiałam, że moje życie do tej pory było przedstawieniem narzuconym przez innych, w którym byłam podporą nie z miłości, ale z wygody. A kiedy w końcu przyznali się, czarno na białym, że są bankrutami, że sprzedali nawet dom pozostawiony przez moją babcię. Ten, który miał być moim bezpieczeństwem, moją ucieczką, moim spokojem. Coś we mnie zamknęło się na zawsze. Nie z gniewu, ale z jasności umysłu.
Zablokowałam wszystkie numery, przekierowałam wszystkie środki finansowe na nowe, niewidoczne, nieosiągalne konta. A kiedy wróciłam do kraju, przygotowałam wystawę fotograficzną zatytułowaną siedemdziesiąt dziewięć sekund, zawierającą zdjęcia zrobione od szpitala po emocjonalne ruiny, które zostawiłam za sobą, w tym fasadę domu mojego dzieciństwa z tabliczką Aukcja sądowa wbita w ogród, a w wieczór otwarcia, kiedy moja mama i Luna pojawiły się niespodziewanie w galerii, patrzyły na każde zdjęcie, jakby było lustrem ich zaniedbań, kłamstw, nieobecności, a kiedy próbowały ze mną porozmawiać, podniosłem tylko kieliszek szampana i powiedziałem: ta wystawa jest pożegnaniem, którego zawsze myślałyście, że nie będę miała odwagi zrobić. I tej nocy po raz pierwszy spałam głęboko, bez snów, bez presji, bez głosów domagających się ode mnie więcej, tylko cisza, która pojawia się, gdy uświadamiasz sobie, że rodzina to ci, którzy pozostają, nawet gdy nie masz już nic do zaoferowania poza swoją obecnością, i nigdy więcej nie oglądałam się za siebie.